Siemanko wszystkim, z tej strony Soczek i dzisiaj drugi odcinek z StrikeForce Kitty. Jak pamiętacie, przeszliśmy już pierwszego bossa. A więc lecimy z piątym poziomem. Lajkujcie i subujcie kanał. Gra jak zwykle będzie w opisie. Nie trzeba tutaj nic pobierać, to bardzo dobrze. Pirat i nie wiem. Walcie, dobrze. Teraz pierwszy bokser, dobrze. Ty, bo nam dobrze idzie. Pewnie w tym nie zdobędziemy, w tym odcinku pewnie nie pokonamy drugiego bossa. Bym musiał teraz, tak, pozdobywać wszystkie złote i srebrne skrzynki. Bym musiał jeszcze... Co tam jeszcze bym musiał zrobić? Odblokować wszystkie skrzynki. Wszystkie stroje. Na przykład ktoś ma 3 i chce komuś się to powtarzać 3 razy. Albo jak w jedynce było, że możesz i coś innego trafić. I przez cały czas trafiasz to samo. Ojej, dwie rundy poszłyby. Naprawdę, dwie rundy by poszły. O nie, teraz tylko dwa przeżyły. No i patrzcie, przegram to. Nie! Bo on ma jakąś pałeczkę, którą wali, kurde, w głowę. Nigdy nie... Już chciałem kliknąć zagraj ponownie. Tu nic, tu nic. No to masz, teraz będziesz ich mieczem ciachać. I ty też masz miecz, a co? Ostatni raz przechodzimy ten poziom. Dwa nowe miecze. Z tego tylko dwa nowe miecze i dwa nowe hełmy. Na razie. Ale... Uj. Zero bluzek w ogóle. Może jakaś bluzka przyjdzie? Jakaś dobra. Jakaś dobra pewnie bluzka musi przyjść. Dobra. Są dwie bluzki. Cztery nawet będą. A ten ostatni na deserek sobie zostawimy. Pik. Dobra. Lecimy. Siódmy poziom jest najgorszy, bo tam nie ma w ogóle atakujących. Chyba że zrobimy specjalny set.
Ani jedna bluzka. Ani jedna. Ani jedna bluzka po prostu. Ani jedna bluzka. Ninja! Ninja! Walimy ninja! Ninja, który zadaje nam po 30 HP. <laughs> U wszystkich HP będzie trzeba. Omijamy Harry'ego. Skaczemy tu, skaczemy tu. Omijamy też Bombermana, bo Bomberman jest zbyt dobry, tak samo jak Harry Potter. Może później się nimi zajmiemy, ale Flash i agenta musimy wziąć. Czy to nie jest zielona latarnia? Tu nie ma, tu, tu. Nie wiem, jak ja tę grę pamiętam na pamięć po prostu. Nie. A więc tak. Oj, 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 oj. Nie! Zahaczyliśmy na Harry'ego Dupera. Zabił naszą laskę. Oj, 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 oj. To idziemy na Bombermana. Cóż mogę poradzić? 1v1. Miecz. No! No i to ja rozumiem. 2 damage i 2 speed. No kurde, jak on jest coraz szybszy. Ta koszulka Flasha chyba mu też dużo daje. Kurde, Flash z mieczem i czapką pirata. Najlepszy Flash ever. Dobrze, mam hełm. Nie! Źle podskoczyłem i w pułapkę.
Jej, jeden speeda. Jej, dwa speeda! Albo nie. Będzie flash z mieczem. Kto mi zabroni? Tylko jeden taki dziwnie wygląda. Ten mój pierwszy. <laughs> Dalej flash z mieczem. Ups. Co piszesz? Trzy miecze kontra jeden wyrzutek. Kto wygra? Wyrzutek. Dobrze! Ten flash jednak z mieczem jest dobry. Ta! Flash walczy ze swoim klonem. I dalej żyje. Ten flash jest zbyt dobry. Tylko aby teraz nie wdupić się w pułapkę. <laughs> Okej. Okularki. Które dodaje 4 speeda. I tu jedno życie, dobra. Teraz wszyscy w HP idziemy. Ojeju, jak mu podrosło. Temu to teraz tak wolno. Temu będzie tak szybko szło. A temu też tak wolno. Trochę z nich wycisnąłem. Pokemony! I myszki Miki. Dobra, to najpierw myszki Miki. Jeju, prawie mamy po 30, bo teraz to się zaczną schody w górę. Dobrze, że nie w dół. Schody się zaczną w górę tylko dlatego, że musi mieć chociaż każdy 35 życia, bo ósmy level da się zhakować. Tak samo jak drugi. Te dwa poziomy da się chociaż zhakować. Hej! Żyją. <laughs> I przeżyli. Teraz dalej Flash żyje, no. Ech. Ten Flash jest... Jak tam, co mamy z Pokemonów? Dużo. 3. 3. 1. 1. 2. 2. Okej, mamy już na razie. Teraz kurde atakują Pokemony, zobaczcie. A nie, bo jeden nie ma tylko głowy. I stroju chociaż. Teraz to jest Flash w masce Bulbazaura. Chowa się w trawie. Super. To nieźle.
Atakuj ta! Nikt nie ma 30. Flash jest zbyt dobry. Zadaje 33 damage'a. O kurde. Piu! No dobrze. Nie, nie, każdy przeżył. Ej, ten Flash jest zbyt dobry. Wali 33 na głowę. No więc idziemy dalej. Co tu mamy? Wszystko słabe. Chociaż dobra. Ty musisz mieć. Dobra. I speed. Teraz! Tutaj da się zhakować. Idziesz tu. Skaczesz tu. Patrzcie to! Zhakuję sobie grę. Da się przeskakiwać te małe rzeczy. O, i patrzcie to. Oj, coś mi nie pykło. Właśnie. I od razu sobie możecie iść na tych lepszych. Nawet jeśli każdy ktoś... Chociaż zawsze jednego z tych pokonuje. Ale nie, teraz nie pokonałem, bo jak zwykle zawsze złe momenty mam. Ciekawe, czy pokonam w tym odcinku Fox by Zero. Spoileruję. Widzicie? Teraz się zaczęły schody. Trzeba walić po... Trzeba mieć życie po 36 na łepek. A przeżyje tylko 3 ataki Fox Bazera. Bo on zadaje 12 razy 2, 24 damage zadaje. Czyli, że jakby każdy miał tak po 40 damage'a, po 40 życia, to każdy by przeżył po 3 ataki. Nawet po 3,5. Dużo by zadawali. Moja matma, kurde. Najlepsza matma. Uhuhu. Muszę naprawdę mieć te 36, bo ja zaraz tu każdy będzie deadł. <laughs> Myszka Miki w sukience i z mieczem. Plus 2000, plus 18. No nie! Teraz ten, który zadaje najwięcej, zdedał. Ciszej, jesteśmy w kapuśniaczku.
Ale chociaż myszka Miki zadaje 12. A jak ona była? Myszka Mimi? Czy jakoś tak? Jeszcze 16. Kurde, o jeden za mało. No. No i to rozumiem. Teraz będą kurde karate kidy. Najpierw... <laughs> Teraz mi tu wyjdzie Crowben. Człowiek od łomu. Zaraz mi tu wyjdzie po prostu człowiek od łomu. Cały. Crow... Nie, Crowborman, czy jakoś tak. Przeżył! Z jednym HP. To co kurde? To daje... Nieważne. To daje mu jakieś życie, czy co? No i jeszcze teraz każdy kotel przeżył. Czyli, że jesteśmy gotowi na tych górnych. Gdy będziemy mieli widelec, ten astronauty. Byle co! Byle na kogo wkładamy. Ten miecz może zadawać aż 44. Poczekaj. Nie, nie będzie Crowbone. Dobra, cicho. Idziemy na damage wszyscy. Pomyślcie sobie, że to będzie boss taki. Jakby przedpremierowy boss. Chociaż dużo mamy tych rybek. I ile każdy będzie bił? 29% przy postacie? Jeśli każdy będzie bił po jakieś 35, to oznacza, że nie jesteśmy jeszcze gotowi na bossa, bo boss ma 2000 żyćka. Przykro. Jeśli każdy będzie zadawał 40, mamy małe szanse. Jeśli każdy będzie zadawał 50, jesteśmy gotowi. Tak, ktoś zadaje 49, a jeśli ktoś zadaje 60? Ile? Dobra, możemy jednego pokonać. Jest! Jeden! Jest! Wygraliśmy, a nie mówiłem! Uda nam się. Tylko trzeba mieć dobrą kolejność w tym. Jeśli nie masz dobrej kolejności, to... Trudno. Jej, pierwszy ticket. A, dobra, wiem dla kogo. Pamiętam. No i właśnie o to w tych dodatkowych strojach chodzi, że są lepsze.
Nie, nie skoczyłem. Lecimy! Znowu mamy szansę. Teraz mamy większą. Jest ten widelec, o którym mówiłem. Znowu ci sami przeżyli. Nie. <laughs> Może... No! 41. Czekaj. Dobra. No i czy jego koszulkę coś tam da? Nie wiem. Jeszcze na tych bym poszedł, no ale ciężko będzie, bo tego Kevina nie da się jakby tak pokonać, jeśli nie jesteś szybki. Tutaj na górze jest potrzebny damage, a tutaj jest szybkość. A HP w ogóle nie jest ważne. Tylko na bossów HP jest ważne. Na przykład jedno życie ci zabraknie. Ta, boss ma 1 HP, ty masz 1 HP? No to co robisz? Dobra, jeśli ta koszulka coś daje, to nice. No znowu ci sami, no ja nie wierzę. No, będzie w końcu równiutko, no to sobie zbieramy wszystko. O nie, dalej będzie źle. 181. Dobra, jednak coś daje. Ile mamy? Równo 552. Albo jeśli nam się uda wygrać bez Kevina, to co ja mogę powiedzieć? Nic nie powiem. Dobra, lecimy! Nie śpimy! Fox Base. Grzybek! Daj go.
Nie za dużo on jest. Właśnie nie wiedziałem, dlaczego są te platformy. Ta reakcja cwaniaka na tego bossa była dobra. Co? A, dobra, teraz muszę sobie pooglądać. Nie wierzę w nich, bo i tak przegramy. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale to ma szans. Nie, już nie ma. Jeden koteł zginął, to już nie ma szans. Hop, hop. No jak... Ej no! Co jest? Oni są zbyt dobrzy. Ciach, ciach. I w nim nadzieja właśnie. Poza odcinkiem będę expił. Trzymajcie się, papa. Pa.